Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w tym odcinku z EAFC Mobile 25 otworzę 15 paczek tutaj z Icon Token. Mamy do dyspozycji 1500 punktów i w tej zakładce Road to Icon przejdziemy tutaj, żeby otworzyć paczki i zgarnąć dodatkowe nagrody. I zobaczymy, co nam ciekawego tu wypadnie. Więc najpierw lecimy tutaj z paczkami, a później zagram też graczami Team of the Year. Na pewno zagramy sobie mecz, jeszcze mam trochę gemów, więc pewnie też jakieś paczki otworzę. No ale dobra, mamy dostępne już nominacje, karty nominacji B, więc też później pokażę. No ale póki co otworzymy paczki. Na razie mieliśmy jakieś treningi, te gorsze karty. Mamy tutaj już do Mascherano mamy kolejne rank upy. No i dobra, mamy teraz monety, zbieramy dalej. Okej, zobaczmy, jaka teraz nagroda nam wypadnie. No dobra, gemy dalej już są. Lecimy jeszcze z 8 paczek. I znowu mamy monety. Próbujemy dalej. No dobra, i mamy tym razem gemy, kolejne gemy. I lecimy jeszcze kilka paczek i później przejdziemy sobie też do zagrania meczy. Mecz w Team of the Year sobie zagramy. Pokażę Wam, jakie karty mam obecnie, które trafiłem. Mamy tutaj jeszcze Juliana Brandta. Aha, z tego tygodnia już wszystko mamy trafione. I tutaj przejdźmy dalej jeszcze do tego tygodnia. Jeszcze tutaj możemy próbować coś trafić dobrego. Jeśli chodzi o nagrody, mamy gemy. Dobra, lećmy dalej. I jeszcze te kolejne punkty wydaję. Ok, lećmy. Mamy jeszcze kilka kart i ostatnia paczka prawie. Jeszcze tylko ta paczka ostatnia i przejdziemy zaraz do meczu. Więc jeszcze otworzę. Ostatnia paczka. Więc przejdziemy teraz do spotkania. Przetestujemy kartę graczy Team of the Year.
Jestem ciekaw, jak sobie poradzą. Tutaj ułożyłem taki zespół, no nie mam wszystkich, jeśli chodzi o te karty Team of the Year, ale jeszcze tu wrzucamy, jeszcze wrzucimy Juliana Brandta. Tutaj wrzucimy i jeszcze możemy wrzucić na ławkę Xaviego Simonsa. No dobra, więc sobie zaraz zagramy. Więc przejdziemy sobie teraz do meczu i będziemy grać ten mecz, raczej zagramy sobie tutaj w kronikach, więc sobie przejdziemy do meczu. Zobaczymy, może tutaj od razu zagramy. No raczej tu prosty rywal, ale albo zagramy sobie lepiej mecz Fast Attack, tak myślę, że będzie lepiej. Przetestujemy te karty Team of the Year. Ogólnie też ten sezon tutaj w EAFC Mobile się kończy, jeśli chodzi tutaj o nagrody. Jeśli ktoś wbił dużą rangę, to warto będzie odbierać, bo te kolejne Universal Tokeny wpadną i będziecie mogli sobie dalej wymienić je na nagrody w sklepie. No dobrze, a my przechodzimy teraz do spotkania. Zobaczmy, z kim zagramy. I mamy tutaj Bergkampa, Kakę, Dembele, jest Berbatow. No i zobaczmy, czy nam się uda wygrać. Przetestujemy też gracza tutaj z Arabii Saudyjskiej. Mamy tego Audasauriego. Dobra. I już tutaj dośrodkowanie, ale no niedokładne podanie. Musimy walczyć dalej. Al-Dawsari. Dobra, Salah. Jeszcze będziemy próbować. Tutaj niestety odebrana piłka, ale jeszcze mamy minutę czasu, więc sobie tutaj zaraz spróbujemy to wygrać. Jeszcze musimy powalczyć. Dobra, Watkins. Ogólnie jak sobie pograłem tak poza filmem, no to z napastników lepiej mi się gra Jonathanem Davidem. Watkins tutaj ma ten skill move, gdzie tylko tak omija rywala, nie robi ruletki, więc lepiej szukać takich graczy, którzy właśnie posiadają ruletkę albo mogą mieć też rainbow. No ale dobra, 3 do 3 i teraz mamy okazję rzutu wolnego. Ach, niestety wybroniony strzał. Jeszcze tu mamy Watkinsa.
No dobra, i lecimy dalej. Carvajal, jeszcze 5 sekund i no nie będzie remisu chyba. Jeszcze ostatnia akcja. No dobra, mamy remis. Powiem szczerze, no wyrównane spotkanie. A my przejdziemy sobie teraz jeszcze do sklepu i później sobie ogarniemy paczki. Więc teraz mam trochę gemów i sobie otworzymy paczki. Głównie tu jest paczka taka za gemy wymienna i będziemy celować w te karty. No, chciałbym coś dobrego tu trafić. Zobaczymy, czy przynajmniej ktoś 103, 104 wpadnie. No ale dobra, próbujemy. Karty z nominacji B. Może kogoś się uda dobrego trafić i zobaczmy. No nie ma animacji, to już mnie trochę martwi. I tutaj mamy graczy, ale wszystko tutaj wskazuje na to, że no dobra, no tutaj 50 milionów mamy mniej więcej, bo tutaj wpadł Duszan Vlahović. No dobra. Tak więc będzie ten gracz do sprzedania. I jeszcze zobaczę, może jeszcze jedną paczkę akurat trafimy tutaj sobie kogoś jeszcze, bo za 2,5 tysiąca gemów możemy takiego gracza niewymiennego trafić, więc może tutaj przynajmniej ktoś do składu. No zobaczmy, chyba nie, chyba nic z tego, ale teraz mamy ten bonus, więc teraz otworzymy i ciekawe jaka flaga. Anglia, napastnik i to będzie Southampton. Mamy tutaj 102 i to jest karta z Lunaru, bo też są te karty z chińskiego Nowego Roku, ale no spoko. I ten gość jakby byłby sprzedawalny, to byśmy zarobili, ale no nic, no ale dobra, będzie można go przetestować i w sumie do składu głównego mojego też go wrzucę. Ogólnie tutaj na ten skład, no to wiadomo, ja tu nic nie wydałem, to są gracze z paczek. A my przejdźmy do mojego głównego składu i w sumie mogę wrzucić tego Archera. Archer by wszedł za Papina. No i będę go testował, zobaczymy, jak sobie będzie radził. No i tak się prezentuje mój skład, a my jeszcze na chwilę przejdziemy do Team of the Year. Jeśli chodzi o nominację B, Przejdziemy tutaj do tych nominacji i mamy tutaj ogólnie, no, gramy sobie mecz. Jeśli wygracie spotkanie, no to odbieracie nagrody. Za jedno nagrody tutaj tokeny odbieracie. Im więcej tutaj wygracie, możecie zdobyć nagród, więc tutaj dodatkowe te tokeny do Mascherano można sobie zgarnąć, gemy dodatkowe, inne takie rzeczy jeszcze, te piłkarze są karty też do zgarnięcia, no i dodatkowe shardy i Team of the Year, więc można sobie tu jeszcze dodatkowe rzeczy zgarnąć, tylko trzeba regularnie to grać. No ale dobra, a my przejdziemy teraz na koniec, już raczej będziemy kończyć, bo w sumie już nie mam co wam pokazać. Będziemy raczej kończyć ten materiał. Jeśli chodzi jeszcze o ligi na sam koniec, też nagrody te sezonowe będą się kończyć, więc im więcej tutaj macie ogarnięte, ja akurat w lidze jestem na miejscu 9, jeśli chodzi o wszystkich członków ligi i otrzymam takich punktów prawie około 7000, czyli te punkty będziecie mogli sobie odebrać w sklepie i wam pokażę, gdzie możecie znaleźć. Wchodzicie do zakładki wymiany i mamy ligowe wymiany i mamy tą zakładkę i w sumie ja poczekam do tych nagród i wtedy też myślę, coś tutaj odbiorę, bo mam ponad 8900 punktów, więc jakbym jeszcze poczekał, to może na dwie paczki by starczyło, więc myślę, że wtedy coś otworzę. A ja będę powoli kończył ten materiał. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zagraliśmy kartami Team of the Year, więc będziemy się żegnać, więc zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale, też pamiętajcie, wbijajcie na serwer Discord, Instagrama, wszystko macie w opisie i też w komentarzu napisz, kogo trafiłeś z kart nominacji B, czy jakieś karty ikony Team of the Year trafiłeś, a ja już będę kończył. To było na tyle, trzymajcie się, cześć.